Witam serdecznie, przed nami wywiad z Michałem Ruciakiem, nieudany finał, przegrana z Pawłem Zagonem, twoim serdecznym przyjacielem. No, muszę cię zapytać o to, dlaczego ostatnia zagrywka w połowę siatki? Tak doświadczony zawodnik nie może się tak zachować. Słucham.
Tak wyszło, no na pewno gratulacje dla ekipy ProVolley. Wiadomo, Paweł, gratulacje, mistrz Polski wreszcie jest, także może...
Cieszymy się właśnie dlatego, że dla Pawcia w końcu Mistrzostwo Polski. Dla niego serdecznie gratulacje i dla całej drużyny zasłużenie wygrali, byli najlepsi na tym turnieju. Dziękujemy bardzo.
Wrażenia są super, mamy drugie miejsce, także jest po co wracać w przyszłym roku, na pewno musimy, żeby pograć lepiej, może się uda wygrać. Gratulacje dla Pawła, właśnie zasłużone wreszcie Mistrzostwo Polski, także. Najbardziej chyba no, zbiór wszystkich, mówię, graczy, zawodników, którzy przez całe gdzieś tam życie gdzieś związani z siatkówką, historia lat i spotkać wszystkich w jednym miejscu, można naprawdę posiedzieć, porozmawiać, no i porywalizować. Jak widać, wszystko jest takie, że nie ma lekkich meczy, każdy chce wygrać i to jest super, to jest sport, to jest dla zdrowia, także naprawdę. Fajna, fajna przygoda, móc wymienić doświadczenia właśnie, czy też kilka zdań, z każdym zamienić parę słów. No niespotykane gdzieś tam doświadczenie i to jest super idea. Poza tym, no mówię, przyjeżdżać tutaj, grać no, z tyloma ludźmi, no to chyba nie trzeba nic więcej mówić.